Spodobało wam się, więc jedziemy dalej.
W dzisiejszym odcinku tier lista klawiatur TKL. B a C.
Co?
Między B...
Do B? Czy ty jesteś poważny? Ja się nie zgadzam.
No nie, no bez przesady, tego do A nie damy.
To do B? No i ja mam problem.
Pytanie tylko, no...
Ale to zdecyduj się. Zaczynamy od tanich TKL-ek i mamy tutaj Savio Tempest, mamy California Access Lacerta.
Mamy Spartana, nie mylić ze Spartaninem, i mamy Redragona.
Ja bym zaczął od Tempesta. Tempest, klawiatura, która niestety jako jedyna w dzisiejszym zestawieniu nie ma RGB.
Okej, nie ma RGB, ale jakieś tam podświetlenie widnieje, chociaż z tego co pamiętam, to podświetlenie raczej nie było zadowalające, ale oczywiście mówimy tutaj o klawiaturach ekstremalnie budżetowych, jeżeli chodzi o klawiatury mechaniczne.
No, owszem. Tak, jedyna ciekawostka jest taka, że kolor podświetlenia jest uzależniony od przełącznika, switcha, jaki mamy. Cena 120 zł, tu już ekstremalnie niska, więc to trzeba wziąć pod uwagę.
No ekstremalnie nisko.
Ta konkretna...
No tutaj ratuje ewentualnie cena i mógłbym ewentualnie wrzucić ją do C.
Zgoda, dobra, niech będzie, tak.
Tak?
To teraz zobaczmy, jak się mają sprawy z pozostałymi klawiaturami. White Sharkiem, co byś powiedział?
Niestety nieprzyjemny zapach po otwarciu opakowania. No tutaj wieje troszeczkę chińszczyzną, mam wrażenie, wieje niezbyt dobrą jakością. No jeżeli chodzi o Spartana, to tutaj nie pozostaje mi nic innego jak D.
169 zł. Ja bym jeszcze tutaj pomyślał nad C, ale pójdę za twoją radą, dlatego że ta cena jest o 5 dych droższa, a za chwilę się przekonamy, że w tej cenie już możemy mieć dużo ciekawsze, więc przesuwam White Sharka do D.
Że w tej cenie możemy mieć wyższą półkę. No i został Redragon, TKL-ka ponownie oczywiście, która jest ciekawa, to podświetlenie na obrazku, z tego co pamiętam.
A pokaż mi ją na chwilę na stół, bo ja muszę odświeżyć pamięć.
A, czyli chciałbyś zobaczyć, musisz sobie przypomnieć, no to otwieramy.
Muszę odświeżyć pamięć, bo ona kiedyś była. No dobra, mamy, ja też przy okazji otworzyłem Kalifornię, no bo mieliśmy chwilę. Tu jest w oplocie kabel, tu nie. Ten kabel w ogóle tutaj tak niefajnie, kurde, wkurzająco, trzeba by trochę z nim powalczyć.
Ja Redragona wspominałem troszeczkę inaczej i to podświetlenie wspominałem gorzej, a jest lepiej niż mi się zapamiętało.
Tak.
Więc faktycznie to podświetlenie, zwłaszcza jeżeli jest w różowym, fioletowym, niebieskim, jest estetyczne, jest pełne i wygląda naprawdę bardzo ładnie.
Jest estetyczne. Kalifornia jest ok. Pierwsze co zrobiłem, to powąchałem, bo po tym co powiedziałeś o poprzedniku, to stwierdziłem, że muszę powąchać i jest ok.
No, zastanawiam się między B a C, między B a C.
Co? Do B? Aż tak wysoko?
Podoba mi się podświetlenie, przełączniki są oczywiście no-name'owe, ale jest to jednak budżetowe rozwiązanie, więc jeżeli szukalibyśmy czegoś bardzo, bardzo taniego, no to wydaje mi się, że ta klawiatura zasługuje na delikatnie lepszą ocenę.
Słuchaj, to jest 159 zł, tu jest 129 zł, tu nie jest wcale aż tak tanio.
No w sumie to racja. Dajmy do C w takim razie.
Do C, ale California też do C.
Wydaje mi się, że tak, ze względu na ten font i wydaje mi się, że ze względu na to podświetlenie, bo podświetlenie ma większy potencjał, natomiast jest troszeczkę za mało intensywne.
Jest ok. Obydwie, tak?
Obydwie do C.
Dobra, no to mamy zgodę. No dobra, nadal jesteśmy na niskich cenach, ale delikatnie wyższych. I tutaj mamy dwa klasyki, Atax Pro RGB i Adax Pro RGB, ale w wersji puddingowej.
No i jeżeli chodzi o puddingi, mamy jeszcze Modecom Volcano, coś czego dawno nie widziałem i delikatnie byłem zaskoczony, że ta firma jeszcze istnieje.
Mamy Modecoma, odpakowaliśmy też Kruxa dla kontrastu, żeby zobaczyć kontrastu. To nie ma w sumie kontrastu, to jest złe słowo, dla porównania. I widzicie, że to podświetlenie naprawdę w obydwu przypadkach jest bardzo podobne. Inna jest konstrukcja klawiatury.
Jest niesamowicie podobne, chociaż mam wrażenie, że z delikatną przewagą dla Kruxa to podświetlenie jest tutaj troszeczkę bardziej intensywne. Tutaj widać, być może tak, ale faktycznie tutaj widać takie prześwity białego i to troszeczkę mniej estetycznie do mnie przemawia.
Może dlatego, że jest zamknięte bardziej.
Natomiast też mniej estetyczne dla mnie są klawisze, same keycapy, które tutaj tą powierzchnię mają taką bardziej szarawą niż czarną.
Taką szarawą, to prawda. Tu jest taki bardziej mocna czerń.
I tutaj jest czerń i właśnie to, co mocno kontrastuje tutaj, bardziej przykuwa oko i bardziej przykuwa uwagę. No i teraz pytanie tylko, no właśnie, gdzie to dać?
No i ja mam problem. Bo słuchaj, i teraz uwaga ceny. 169, 179, 179. Tyle samo kosztują te dwa i dychę.
Czyli one kosztują tyle samo.
Warto dopłacić do puddingów 10 zł, więc dla mnie ta cena jest na tyle atrakcyjna, że powinno być wyżej tier niż poprzedniczka bez...
Zdecydowanie. Absolutnie się z tą zgadzam. Również te dwie klawiatury.
Ale nie wiem, który to tier.
Nie, właśnie, te dwie klawiatury muszą być na pewno wyżej tier niż ta klawiatura i T do C.
Nie, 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 nie. Ja się nie zgadzam. To musi być w B minimum. To musi być w B.
No ale to wtedy to do A? No nie, no bez przesady, tego do A nie damy.
To do B, to do B, a to do A.
Ale to są dwie takie same klawiatury praktycznie.
No sam powiedziałeś, że ci się bardziej podoba wykonanie plastiku i podświetlenia, a teraz gadasz, że te same. No ale to zdecyduj się. Czy ty byś dopłacił, nie dopłacił?
Ale ten Redragon nie wyglądał tak źle.
No ale nie wyglądał źle, ale według mnie Krux jest wart więcej niż dychę dopłaty, w sensie w takim symbolicznym tego słowa znaczeniu.
Słuchaj, dajmy wszystko do B, ale z uwagą na to, że ten Atax jest troszeczkę niżej niż B. Wyżej niż C, a niżej niż B.
To ja bym to dał do B, a te do A. I zobaczył, jak będzie się sprawować.
Ale to nie jest A przecież.
Myśl kompleksowo. To się bardzo opłaca, jest cost effective. Patrzymy pod każdym względem. Za 160 zł mechaniczna klawiatura.
To ta i ta do B, a ta do A.
No i tak proponowałem na początku, to się nie zgadzał, bo to musiał z twoich ust wyjść, <laughs> żebyś mógł to zaakceptować.
No to nie mogłeś tego powiedzieć?
Niech tak będzie, tak robimy. Lecimy trochę dalej budżetem, wyżej, już ponad dwie stówki jesteśmy. W zasadzie to nie zawsze ponad, bo TOK TKL bez Puddingów jest za 199, za dwie stówki można powiedzieć. Później już mamy tylko drożej. Zacznijmy od kontrowersyjnego Logitecha. Z jednej strony no, mechanizm Logitecha, dobre wykonanie i estetyka,
Dobre switche przede wszystkim, estetyka, taka, ale trochę biurówka i trochę nudna mimo wszystko, mam wrażenie.
no tak.
No i to jest klawiatura, którą oczywiście można polecić jako taki naprawdę dobry, sprawdzony mechanik w niskiej stosunkowo cenie od znanego producenta, więc też powinna iść za tym jakość wykonania.
Kontrowersyjny produkt. Tak. 229 zł.
Ale można go polecić, ale osobie, która naprawdę nie chce krzyczeć i nie chce się popisywać w żaden sposób kolorami.
I ma to w tyłku. No i teraz dylemat, gdzie byś ją wrzucił? Do B?
Po prostu do B. Po prostu do B.
No właśnie, do B, do B.
To jest taki standardzik, jest płasko, nie wyróżnia się niczym negatywnym, ale też niczym pozytywnym nie zaskakuje. Endorfy, TOK, TKL i TKL Pudding i teraz tak.
Tutaj już dopłacamy 4 dychy do TKL-ki z puddingami.
No właśnie. I to mnie troszeczkę boli, bo faktycznie za te puddingowe keycapy musimy sporo dopłacić.
240 zł.
No oczywiście, gdybyśmy chcieli kupić dodatkowo keycapy, no to też musimy mniej więcej w okolicach 5 dyszek poszperać.
Mhm.
Według mnie klawiatury bardzo godne polecenia, sprawdzone, z dobrymi switchami, bardzo wytrzymałe i według mnie tutaj obie klawiatury idą do A-tieru, do puddingu nawet bym może się pokusił na S-tier, ale jednak mimo wszystko ta dopłata w wysokości 50 zł jest troszeczkę za wysoka.
Ja chcę zobaczyć ten pudding. Jeżeli on mnie przekona, to ja mu daję S-tier. Jeżeli nie, to mu nie daję S-tier. Ty mi jeszcze powiedz jedną rzecz. Gdzie w takim razie Genesis? 250 zł.
I faktycznie mamy tutaj bardzo ciekawą opcję wymienialnych switchy.
Hot swapy.
Klawiatura estetyczna, bardzo ładnie wykonana, natomiast tak.
Ale dość zwykła. Boli mnie tu, że nie ma wymiany kabla, skoro już idziemy w takie personalizowanie.
Ja uważam, że między B a A tutaj ta klawiatura się wpasuje idealnie. No, nawet bym powiedział, że A również ze względu na tą wymianę switchy.
S to nie jest, ale to jest A, ale wersja biała jest jeszcze i ta wersja biała, ja bym to Genesisa do B.
Ta biała była o wiele lepsza.
Za ten, przykro mi, ale za ten kabelek, że nie odczepiany, bo według mnie jak już personalizacja, to powinniśmy móc zrobić więcej.
No to dajmy w takim razie Genesisa do B, Logitecha do B, a jeżeli chodzi o SPC Gear byłe, a obecne Endorfy, lecimy do A.
Do A. Dobra, czuję, że teraz będzie wojna. Czas na starcie gigantów. I tutaj mamy SteelSeries Apex 7, SteelSeries Apex 9.
Oczywiście nie mogło zabraknąć Razera i Logitecha.
No i teraz będzie szarpanina, czy nie będzie?
Będzie. Na pewno będzie.
Powiedzmy tyle, że nasza tier lista była do około 500 zł. Też nie patrzyliśmy już na klawiatury, które są wyżej, bo to już powoli też miałoby traciło sens.
No oczywiście moglibyśmy dać tutaj Apexa Pro i wrzucić go od razu na S-kę, ale nie chcieliśmy tego robić.
No ale to już są... No, ja nie wiem, czy bym dał na S-kę, bo to jednak jest bardzo droga klawiatura i przez to trochę, no,
Jak Apex Pro nie miała być S-ką, to nie wiem, o czym my tu rozmawiamy.
traci na atrakcyjności.
Naprawdę nie wiem.
Dobra, wróćmy na ziemię tam, gdzie jesteśmy.
No, wydaje mi się, że w tym naszym zestawieniu Apexa 7 dałbym, uwaga, będzie zaskoczenie, do B.
Miejsca w szeregu.
Dlaczego do B? Uważam, że to klawiatura, która ma klasyczne mechaniczne switche, czerwone i uważam, że jest to jedna z najmniej opłacalnych klawiatur SteelSeriesa, bo faktycznie warto delikatnie dopłacić i zafundować sobie takiego Apexa 9, TKL-kę albo Mini na przykład i faktycznie wtedy już mieć do czynienia ze switchami znacznie szybszymi, optycznymi, nowymi rozwiązaniami od SteelSeriesa. No i na chwilę obecną niestety, ale Apex 7 dla mnie nie jest pierwszym wyborem, jeżeli chodzi o klasyczną klawiaturę mechaniczną.
To wtedy dziewiątkę gdzie byś dał?
Dziewiątka wydaje mi się, że może się pobić o S ze względu na swój przedział cenowy.
Dobra, to się wstrzymajmy, bo chciałbym poznać dalej idąc. Ja tu się jeszcze nie wypowiadam, siedzę cicho i pytam cię o Black Widow.
Jeżeli chodzi o klawiaturę Razera, to niestety fanem nie jestem.
450, tyle co za siódemkę.
450 zł. Natomiast mamy tutaj do czynienia, jeżeli dobrze pamiętam... A, to są zwykłe switche, to są po prostu mechaniczne.
Tak, mechaniczne, bo to nie jest Huntsman.
Właśnie, uważam, że Razer jest troszeczkę rozleniwiony, jeżeli chodzi o swoje klawiatury i po prostu gracze w ciemno wybierają tę markę ze względu na jej bardzo dobry PR i bardzo dobry marketing. Powiedziałbym tak.
Dobra, bo była bardzo płonna mowa, szeroka, tłumaczysz się, ale z jakiej literki się tłumaczysz?
Tak. Ja się zastanawiam między B a A, bo jest to klawiatura droga, ma bardzo dobre switche, ale...
Uuu, ja już myślałem, że pachnie C albo D, a ty taki dobra, to jeszcze poczekaj, to jeszcze Logitecha, gdzie byś umieścił?
Nie, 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 no nic z tych rzeczy, nic z tych rzeczy. No i Logitech, które jest rozwiązanie też nam bardzo dobrze znane.
450, czyli można powiedzieć, że od linijki
Mamy tutaj bardzo dobre switche, klawiatura z cukierkowym podświetleniem, bardzo estetycznie wykonana, ale już wiejąca nudą, no bo obecna na rynku już od wielu lat i nic tutaj zmieniane niestety nie jest. Czyli do B.
do B. Ja bym na przykład Logitecha dał do A, bo według mnie ładne podświetlenie, fajna klawiatura i naprawdę ciężko się przyczepić. Do B dałbym Razera Black Widow, bo uważam, że to podświetlenie i trochę zbyt mało odświeżona klawiatura w kontekście innych Black Widowów. Tu było OS, mówimy.
O SC, o SC, ja myślałem o SC.
Powiem tak, za 400 z OmniPointami,
No właśnie, to jest, no, nie z OmniPointami, ale
ale nie z OmniPointami, tylko z OptiPointami.
OptiPointami dokładnie tutaj bardzo mylące.
Przepraszam, no te nazwy są niefortunnie bardzo podobne.
Ale faktycznie no, mamy tutaj inny rodzaj switcha, który jest bardzo szybki, konfigurowalny, a tutaj tu zdecydowanie do B.
A tu do B.
Faktycznie do B.
Ale za tą samą cenę są dwie przewagi Steela. Masz podkładkę pod nadgarstek, którą ktoś może chcieć, i dwa, masz ekranik, co jest bajerem. Tu nie ma tego bajeru.
I lepsze podświetlenie.
No i ty w tym momencie chcesz je dać do tej samej tej. No powiedz, chłopie, no czy ty jesteś poważny?
Ten Steel i Logitech, bo z Logitechem się zgadzam, powinna trafić do A, to idzie do B, a to idzie do S.
Zgadzam się, że to idzie do A, Przenoszę. Zgadzam się, żeby to poszło też do A, bo faktycznie mechaniczne, ale ma to wszystko co poprzednicy, ale ma jeszcze ekran i tą podkładkę.
No to idealnie.
Dajmy to do B, Razera, a Steela dajmy do... faktycznie do S. Ale teraz patrzę na to nasze podsumowanie, gdzie możemy jeszcze się zastanowić, czy to ma ręce i nogi, bo znamy cały kontekst. I widzowie, zastanówcie się, macie te trzy klawiatury w tej samej dokładnie cenie. Dostajecie klawiaturę po prostu bardzo dobrą. I tu też, czyli trzy bardzo dobre klawiatury, ale tu dostajecie ekranik, który jest bajerem, można zmieniać profile plus podkładkę. Czy to nie jest tak, że tu dostajemy więcej? Powiedz, jakie jest twoje zdanie.
Zmieniam zdanie jednak Steel, bo on ma huba. Zapomniałem, że on ma huba w sobie. Te dwie klawiatury są do A, ale Razer zostaje według mnie w B. Może nasza taka troszeczkę bardziej surowa ocena sprawi, że Razer popracuje nad produktami.
To ja chciałem kontrowersyjnie, bo ty, do czego ja dążę?
Tak.
A, B, C.
No ja się mogę na to zgodzić. Ja jak bardzo chcesz, to ja się mogę na to zgodzić.
Tak? Dobra, to przenoszę Razera, co może być dla niektórych kontrowersyjne, ale przenoszę Razera do C.
Na ekranie widzicie teraz naszą pełną tier listę i pamiętajcie koniecznie, że jest ona całkowicie subiektywna.
No i przede wszystkim musicie też drugą rzecz zapamiętać. To, że jedna klawiatura, na przykład Krux Atax jest w A i SteelSeries jest w A, to nie znaczy, że to są klawiatury tej samej jakości, czy o tych samych możliwościach, bo to była uniwersalna tier lista, która brała jeszcze jeden konkretny czynnik pod uwagę.
A mianowicie współczynnik jakości do ceny.
Ceny, dokładnie, więc czasami jest tak, że za mega niską cenę, że nie musimy głęboko sięgać do kieszeni, możemy dostać naprawdę fajną klawiaturę i za to należy jej się wysoki tier. Napiszcie, jak wy byście ułożyli swoją tier listę, która klawiatura do kosza, która klawiatura to jest S.
Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a my się na dzisiaj żegnamy. Trzymajcie się, cześć!